Gmina Dobra liderem na Pomorzu Zachodnim. Asfaltowanie trasy rowerowej Dobra Głębokie. Płyty drogowe na ulicy Ułańskiej w Dobrej. Będzie remont drogi powiatowej z Wołczkowa do Dobrej. Budowa nowej ścieżki rowerowej Łęgi - Stolec. Posprzątano opony z okolic Skarbimierzyc. Obecność koronawirusa wykryto u 3 mieszkańców gminy Dobra. Otwarte ogrody w gminie Dobra. Gmina Dobra po raz kolejny zajęła pierwsze miejsce wśród 47 gmin wiejskich województwa zachodniopomorskiego w rankingu finansowym jednostek samorządu terytorialnego. Raport uwzględniający wskaźniki z 2019 roku przygotowała Regionalna Izba Obrachunkowa. Ma on na celu przedstawienie, jak poszczególne samorządy zarządzają finansami. Gmina Dobra ma też najlepszy indeks finansowy ze wszystkich gmin i powiatów Pomorza Zachodniego. Indeks liczony jest na podstawie 6 wskaźników finansowych i przedstawia m.in. przejrzystość finansów publicznych oraz dbanie o kulturę finansów samorządów.
Jest mi niezmiernie miło poinformować naszych mieszkańców, że po raz kolejny Gmina Dobra jest liderem tego rankingu, co pokazuje, że zarządzanie finansami naszej gminy jest na bardzo dobrym poziomie. Jako jedyna gmina w regionie osiągnęliśmy indeks finansowy na poziomie 5 punktów. To rewelacyjny wynik i efekt naszej ciężkiej i skutecznej pracy.
Na ścieżce rowerowej, która połączy Dobrą z węzłem przesiadkowym Głębokie w Szczecinie, układana jest nawierzchnia asfaltowa. Na niektórych odcinkach położono już drugą docelową, wyprofilowaną warstwę asfaltu, dzięki czemu na ścieżce nie będą tworzyły się kałuże. Gmina Dobra otrzymała dofinansowanie na budowę trasy rowerowej z Dobrej do Głębokiego w kwocie ponad 10 milionów złotych, co stanowi 67% wartości inwestycji. Całość prac powinna zakończyć się do końca sierpnia 2020 roku. Zakończono układanie betonowych płyt drogowych na ulicy Ułańskiej i Róży Wiatrów w Dobrej. Był to odcinek przejęty decyzją o zezwoleniu na realizację inwestycji drogowej od Lasów Państwowych. Wykonawcą prac była firma KML ze Szczecina. Urząd Gminy Dobra odebrał inwestycję 12 maja. Wszystkie prace wykonano zgodnie z umową. Koszt inwestycji wyniósł prawie 500 000 złotych.
Powiat policki otrzyma prawie 2,5 miliona złotych na remont drogi powiatowej Wołczkowo-Dobra. Dofinansowanie pochodzi z Funduszu Dróg Samorządowych, to 50% kosztów inwestycji. Pozostałe 2 miliony 400 tysięcy złotych dołożą wspólnie Starostwo Powiatowe w Policach i Gmina Dobra, która wspomoże remont drogi powiatowej. Inwestycja zakłada ułożenie nowej nakładki asfaltowej na odcinku od lasu przy jeziorze Głębokie, granica gminy Dobra, do ronda w Dobrej. Odcinek od lasu do ronda przy Głębokim, ulica Kupczyka, należy do miasta Szczecin i będzie remontowany w ramach budowy węzła przesiadkowego Głębokie. 9 firm jest zainteresowanych budową nowej trasy rowerowej Łęgi-Stolec w gminie Dobra. Na początku maja otwarto oferty złożone podczas przetargu. Nowa ścieżka rowerowa będzie biegła od istniejącej trasy rowerowej w Łęgach wzdłuż granicy państwa aż do miejscowości Stolec. Droga rowerowa z nawierzchnią bitumiczną będzie miała ponad 5 km długości i do 3,5 metra szerokości. Inwestycja powinna rozpocząć się jeszcze w tym roku i zakończyć w maju 2021 roku. Posprzątano opony, które w kwietniu wyrzucono na przedłużeniu ulicy Klubowej w Skarbimierzycach oraz na polnej drodze między Skarbimierzycami a Wąwelnicą. Dzięki mieszkańcom i działaniom Straży Gminnej ustalono sprawców zaśmiecenia gminy.
Chciałbym z tego miejsca jeszcze raz bardzo serdecznie, gorąco podziękować dwóm mieszkankom miejscowości Skarbimierzyce. Tylko dzięki bardzo szybkiemu zgłoszeniu faktu zauważenia składowiska dużej ilości opon udało nam się podjąć natychmiastowe działania, które przyczyniły się do ustalenia wszystkich zamieszanych w to osób, a więc nie tylko bezpośrednich sprawców, dwóch pracowników jednej z firm kurierskich, jak również ustaliliśmy warsztat z miejscowości Szczecin, skąd pochodziły opony. Udało się to dzięki pobraniu szeregu nagrań z monitoringów z naszej gminy, z gminy Szczecin. To pozwoliło bezsprzecznie udowodnić sprawstwo tym osobom. Z tego miejsca chciałbym jeszcze raz prosić wszystkich mieszkańców, jeżeli zauważą gdziekolwiek odpady, żeby takie zgłoszenia trafiały jak najszybciej.
Obydwaj sprawcy zostali ukarani, każdy z nich dwoma mandatami karnymi. Ponadto ukarani zostali dwaj właściciele warsztatu, z którego pochodziły opony. Każdy z nich także otrzymał po dwa mandaty karne. Łącznie nałożono 8 maksymalnych mandatów. 12 maja opony zostały uprzątnięte.
Obecność koronawirusa wykryto u trzech mieszkańców gminy Dobra. Dwie osoby z Wołczkowa z objawami choroby przewieziono do szpitala. Trzecia osoba bez typowych objawów trafiła do izolatorium w Kołobrzegu. Przebadano też osoby z najbliższego otoczenia i nie stwierdzono nowych przypadków choroby. W środę strażacy z OSP Wołczkowo zdezynfekowali miejsca publiczne w całej miejscowości. Pamiętajmy o noszeniu maseczek, higienie i częstym myciu rąk oraz trzymaniu dystansu. Rusza nowy program Otwarte Ogrody, w których pokażemy prywatne ogrody w gminie Dobra. Będziemy rozmawiać z właścicielami o ich pasjach i przepisach na piękny, ekologiczny ogród.
Zaprosimy Państwa do prywatnych ogrodów. Będziemy rozmawiać z właścicielami o ich pasjach. Porozmawiamy o przepisach na piękny ogród, piękny, ekologiczny. Porozmawiamy o jadalnych kwiatach i dzikich roślinach.
Pierwszy odcinek programu będziemy mogli obejrzeć w sobotę 23 maja o godzinie 10 na stronach TV News i Gminy Dobra na Facebooku oraz na kanale Gminy Dobra na YouTube. Na program zapraszają Stowarzyszenie Carpe Diem, TV News i portal gminadobra24.pl.